To już piąta odsłona Odysei Historycznej w Leszczynku. Tym razem, podobnie jak w latach ubiegłych, przybyło wiele grup rekonstrukcji historycznej. Przez trzy dni było głośno. Z roku na rok powiększa się oferta wystawców. Powstają nowe grupy rekonstruujące coraz bardziej unikalne okresy dziejowe, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Do nich zalicza się grupa rekonstrukcji historycznej Thorn.
Dass es etwas anderes ist, Paris und Bukarest, und dass es etwas anderes ist.
Jakub Ozdoba, Grupa Miłośników Historii Thorn.
Arkadiusz Badulski.
W sumie jesteśmy obydwoje dowódcami tutaj.
Tak.
Dzisiaj odtwarzamy dioramę w klimatach Berlina czterdziestego piątego roku.
Bronimy Berlin.
Znaczy w sumie ostatni oddział Adolfa Hitlera, tak? Już, już po jego śmierci.
Ostatnia nadzieja.
No, także jesteśmy oddziałami Volkssturmu. No taka nieregularna armia w sumie, tak? Składająca się z ochotników od szesnastu do sześćdziesięciu lat. E, w sumie wszyscy walczyli, tak, pod sam koniec wojny. No i umundurowanie jest bardzo przeróżne, tak? Od, od marynarek do mundurów wojskowych. Między innymi takie były mundury wojskowe, przeważnie kadry dowódcze, tak? E, szkoleniowe przede wszystkim. E, a tutaj koledzy właśnie cywilne um-, ubrania, mundurów już tak nie było pod koniec wojny, tak? No co dziwne, oszczędzali na mundurach, ale na pancerfaustach już nie, bo tej broni było dość sporo, prawda? <clears throat> Panzerfaust sześćdziesiąt metrów, no standardowa broń końcowo-wojenna, tak, przeciwpancerna. Skuteczna na sześćdziesiąt metrów, a trudno było zniszczyć czołg w takiej odległości praktycznie, tak? No zajmujemy się rekonstrukcją w sumie już od paru lat, e, a jako grupa od roku w sumie działamy.
Tak. Działaliśmy, działaliśmy w innych grupach, teraz mamy swoją.
No, także robimy coś, czego nie robi w sumie tak nikt w Polsce, prawda?
Działamy na swoją rękę.
Również ciekawy okres historyczny reprezentuje grupa Hindukusz, przybliżająca nam okres okupacji sowieckiej w Afganistanie.
Dzień dobry, Kacper Mastalerz, grupa S R H Hindukusz. Odtwarzamy afgańskich mudżahedinów z okresu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dziewięć, czyli okupacji sowieckiej w Afganistanie. Rekonstruujemy tą grupę od dwa tysiące trzynastego roku. To będą już dwa lata. Praktycznie w sumie to był schyłek dwa tysiące dwunastego. Byliśmy w wizycie w ambasadzie afgańskiej. Mieliśmy też kontakt z jednostką komandosów w Lublińcu i tłumaczymy, że nie jesteśmy talibami. Na pierwszym planie mamy samowar z afgańską herbatą. Na drugim planie mamy kalatę, czyli taki afgański dom. Po lewej stronie mamy mały arsenał, gdyż każdy Afgańczyk praktycznie jak tylko umie chodzić, to uczy się strzelać. Mamy z marsową miną właśnie też Afgańczyka w pełnym rynsztunku. Tutaj mamy małe zadaszenie, taka czajchana z rozłożonymi dywanami. I tak właśnie wygląda to nasze obozowe życie. Tutaj mamy sowieckie miny, które były stosowane w Afganistanie. Miny przeciwpiechotne. Taka mina często była używana przez saperów no, do zabezpieczania tam różnych przejść, prawda? O dużym zasięgu, mina przeciwpiechotna naciskowa, mina rozrzucana przez helikoptery. Często przez dzieci właśnie zbierana afgańska, bo miała taki atrakcyjny kształt i stąd propaganda później zachodnia mówiła, że Ruscy rozrzucają miny zabawki. Pełno się tego teraz jeszcze w ziemi znajduje w Afganistanie i pewnie jeszcze przez dziesiątki, setki lat będzie tego dużo. Tutaj mamy wyrzutnię rakiet przeciwlotniczą Strieła, używaną przez mudżahedinów. Z takiej wyrzutni można było zestrzelić sowiecki myśliwiec albo helikopter. Kałasznikow, wersja zmodernizowana A K M z bębnowym magazynkiem na siedemdziesiąt pięć naboi. Tutaj mamy tak zwany chikom, czyli ładownica na trzy lub sześć magazynków, granaty, ewentualnie opatrunek czy oliwiarkę. Zapraszamy na, na naszą stronę na Facebooku oraz pojawienie się na zlotach, gdzie można nas spotkać.
Muzeum Wał Pomorski w Wałczu przedstawia sprzęt i umundurowanie w wojsku carskim podczas pierwszej wojny światowej.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Olek, jestem dyrektorem Muzeum Wału Pomorskiego w Wałczu. To jest prywatne muzeum. Na fali setnej rocznicy kilka lat temu wymyśliliśmy, że zajmiemy się odtwarzaniem również pierwszej wojny światowej. Zrobiliśmy sto czterdziesty dziewiąty regiment, który u nas walczył, czy u nas walczył, u nas się stworzył trzeci, dokładnie trzeci, trzeci batalion. Na fali już tego zrobiliśmy przy okazji Rosjan, bo to jest nasze też główne zainteresowania, to są wojska rosyjskie, a dokładnie carskie. Zrobiliśmy dwa Rosenbergi, do tego komplety umundurowania. No i taką półbaterię sobie stworzyliśmy. No i praktycznie <clears throat> razem z naszymi Prusakami, sortami polskimi możemy jakąś tam inscenizację stworzyć, zrobić. A więc tak, mamy, mamy dwa Rosenbergi, to są, to są dwa działa y, systemu Rosenberga. Rosenberg był takim człowiekiem, który pracował przy y, komitecie artylerii, czy wydziale artylerii i on zauważył taką nagłącą potrzebę dział, które mogą niszczyć takie karabiny M G zero osiem, jak są tutaj. Te M G zero osiem, one wybijały strasznie piechotę carską. W związku z tym stworzono, yy, stworzył działo, które można było rozebrać na drobne części, włożyć je do okopu i można było z tego działa pruć właśnie na ponad trzy kilometry do stanowiska ukrytych karabinów maszynowych, je likwidując. No i one takich chrzest miały pod Bolimowem te, te, te działka Rosenberga, no i później były używane praktycznie na całej rozciągłości frontu. Ostatni raz, ciekawostka, kiedy były użyte, to były użyte podczas wojny e, sowiecko-fińskiej w czterdziestym, trzydziestym dziewiątym, czterdziestym roku. W Polsce jest ich trzy sztuki, są oryginalne, zachowane. Następnie mamy karabin maszynowy M G zero osiem. Ten w tym wypadku to jest oryginalny M G zero osiem z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. One mają pełne wyposażenie, mają taśmy, mają celowniki, mają skrzynki amunicyjne, wodniaki, wszystko to do nich mamy złożone. Dlatego, że u nas po prostu one występ-, występowały do obrony fortyfikacji w czterdziestym piątym roku. Drugi karabin jest też M G zero osiem, on jest już na nap-, o nap-, o napędzie gazowym. Oprócz tego jest jeszcze miotacz ognia, który też jest taką ciekawostką. Chyba jesteśmy jedyną grupą w Polsce, która w ogóle posiada miotacze ognia. Generalnie jest to miotacz, który jest, bazuje na, na gazie.
Odyseja to nie tylko militaria, to również pokaz codziennego życia w średniowiecznej Łęczycy.
Jesteśmy Bractwem Rycerskim Ziemi Łęczyckiej Signum Temporis. Reprezentujemy chorągiew Ziemi Łęczyckiej, która jest jedną z chorągwi na Grunwaldzie. Jesteśmy grupą rekonstrukcyjną, która przedstawia piętnasty wiek. Przyjeżdżamy do Leszczynka tutaj co roku, czyli już właściwie od pięciu lat. Generalnie panowie reprezentują piechotę lekkozbrojną, czyli generalnie nie są to ciężko zbrojni, którzy mają miecze, mają tarcze. Najczęściej są to halabardy, tarcze, pawężki, ewentualnie hakownice, czyli tak zwana broń czarnoprochowa, która była w piętnastym wieku powszechnie stosowana przez chociażby husytów.
To, co pan teraz tutaj widzi, to jest bartko. Bartko, takie urządzenie najprostsze do tkania, do tkania krajek. Ja w tym momencie nie tkam tka-, krajki, tylko przygotowuję pod krosno nici do krosna pionowego. Krajka to jest to właśnie taka wstążka średniowieczna do ozdoby. We wczesnym, we wczesnych wiekach ozdabiano tym suknie, koszule męskie, tuniki. W późniejszym czasie krajki były wykorzystywane jako tylko dodatki, jako elementy, które były w, w strojach bądź w wykorzystaniu piętnastowiecznych tak, rzemieślników. Co robię? No w tej chwili tkam, ale również potrafimy pleść sznureczki. Luceta jest to urządzenie takie najprostsze do wykonywania sznurków. Te sznurki, które pan widzi, wykonywane są właśnie na tym urządzeniu. I plecenie jest dosyć proste. Mogę nawet w zwolnionym tempie wykonać. Każda, myślę, że każda niewiasta rekonstruująca właśnie <laughs> ten okres potrafi to wykonywać, no bo wiadomo, sznurki są nieodzownym elementem strojów właśnie późno średniowiecznych. Serdecznie zapraszamy na naszą stronę, na fanpage'a, czyli Facebooku, Bractwo Rycerskie Ziemi Łęczyckiej Signum Temporis.
Jednak najwięcej emocji wzbudzały pokazy rekonstrukcji pola walki. Również zwiedzającym podobały się pokazy jazdy konnej i zręczności jeźdźców. To już wszystko. Wiem, że opowiadanie o Odysei historycznej ma się nijak do rzeczywistości, dlatego zapraszam na szóstą odsłonę Odysei Historycznej w Leszczynku już za rok.